I
Już.
cześć, z tej strony Max i jego koleżanka.
Maja, hejka wszystkim. Dzisiaj będziemy oprowadzać Was po wielkim domu Maxa, który zbudował w pół godziny i...
Po w pół godziny. I kosztował sto, sto siedemdziesiąt diamentów.
Tak.
Nie, no,
Więc my nie przedłużając, będziemy Was już oprowadzać.
a w, no, w następnym odcinku,
Pokażemy Wam meblowanie tego domu.
a jeszcze w następnym zbuduję miasto gdzie, z wieżą Eiffla.
Tak, takie wielkie miasto.
Zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy do oglądania. Na początku jest tu, który jest bardzo długi i zdecydował Max, że zbuduje ten oto dom na wodzie, żeby było fajnie.
Jest czerwony dywan. Tak, kosztował sto siedemdziesiąt diamentów, przypominam.
Tak. Gdy wejdziemy
Jak wejdziemy, to najpierw wam pokażę salon, który był, sam go nie, sam go nie budowałam, on już był. Tu jest telewizor,
i kanapa.
kanapa, tu, to, no to miał być garaż, ale zdecydowałam, że to będzie kuchnia.
E, I poczekaj.
I tu, czekaj. I tu dla was mamy niespodziankę, którą pokażę wam Maja.
E, mamy tutaj szachownicę. E, nie wiemy jeszcze, co tutaj zrobimy. Na razie ten pokój jest pusty, ale fajny.
Tutaj może zrobię łazienkę.
Tak, właśnie. I tutaj dokładnie będziemy robić kuchnię. Na razie jest telewizor i taka ładna kuchenka. Będzie tu ciekawe, więc w następnym odcinku będzie to meblowanie. Taka ładna kanapa.
Jak się uda, to jeszcze dzisiaj o północy.
Tak, bo dzisiaj nocuję u mojego kolegi e, Maxa i no. Idziemy teraz na górę.
To idziemy do góry.
Na samej górze jest,
Jest kolejna kanapa. Kolejna kanapa, która też już była, telewizor też był.
ale tutaj mamy łóżko do spania.
I balkon, dwie pufy i, i, głoś, i radio.
Ry- Radejka.
Radyjko.
Radejka.
Tu jeszcze mamy...
Tu jest na razie pustka. Coś tutaj jeszcze dorobimy. Jeszcze jest góra kolejna.
Tu jeszcze mamy kolejne piętro.
Czy już trzecie? I tu kolejne łóżka.
Łóż, tutaj kolejne łóżko.
Dodamy tutaj fajne różne efekty.
I tutaj też. Tutaj dodamy jakieś różne, no, coś takiego.
Telewizory, kanapy, różne inne rzeczy.
I to, moi drodzy, był koniec. Przypominam, że w następnym odcinku my...
Nagramy meblowanie i musicie zostawić dwadzieścia łapeczek w górę, żebyśmy nagrali to meblowanie.
O nie.
Bo nam bardzo zależy. Mamy jeszcze pierwszy film, ale nie dokładnie on fajnie wyszedł, ale możecie sobie oglądać.
A jak chcecie...
I piszcie nam w komentarzach, co tutaj, jaki mamy pokój zrobić w tym oto miejscu.
A jak chcecie, to możemy tutaj zrobić pół łazienki, pół drugiej zastępczej, zastępczej kuchni.
Jak chcecie. I dziękujemy Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Pa!